Dzisiaj omówienie kamery panoramicznej marki Dahua. Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Intercomp kropka p l. Dzisiaj zajmę się omówieniem nowej kamery panoramicznej marki Dahua, model I P C P D W pięć osiem cztery dziewięć. Model pięć osiem cztery dziewięć to kamera panoramiczna wyposażona w dwa moduły optyczne, które łącznie generują obraz o rozdzielczości ośmiu megapikseli i o kącie widzenia stu osiemdziesięciu stopni oczywiście. Kamera wyposażona jest w dwie kluczowe technologie, WizMind oraz FullColor, co oznacza, że jeżeli chodzi o analizę obrazu, to bazuje na sztucznej inteligencji, natomiast scenę obserwuje całą dobę w kolorze. Dodatkowo kamera wyposażona jest w dwukierunkowe audio, co oznacza, że możemy przez nią rozmawiać tak jak przez Inter-comp. Jeżeli chodzi o dodatkowe złącza, kamera posiada interfejsy, które umożliwiają podłączenie zewnętrznego systemu audio oraz jedno wejście alarmowe i jedno wyjście alarmowe do integracji z zewnętrznymi systemami. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, kamera wyposażona jest w opcję E P T Z, co oznacza, że potrafi śledzić obiekt cyfrowo na samym już obrazie panoramicznym. Jeżeli skupia-, skupiamy się na samej analizie obrazu, kamera bazując na WizMindzie ma możliwość skonfigurowania S M D, Smart Motion Detection, czyli detekcji obrazu, czy też detekcji ruchu z klasyfikacją obiektu. Oczywiście bazując na tym dostępna jest ochrona perymetryczna, czyli możemy rysować reguły tak samo z filtrowaniem, klasyfikacją obiektów. Z dodatkowych ciekawych funkcji analitycznych kamera potrafi liczyć osoby. Do działania kamera nie wymaga rejestratora, jest wyposażona w slot na kartę pamięci, tak więc możemy wykorzystywać tylko samą kamerę. Oczywiście można ją integrować z rejestratorami, tutaj zalecana seria piąta N V R pięć. Jeżeli chodzi o interfejs kamery, zarządzanie kamerą, jest ona tutaj wyposażona w nowoczesny interfejs sieciowy, bardzo intuicyjny, działający sprawnie na nowych przeglądarkach, także nie ma problemu, żeby konfigurować kamerę bezpośrednio z jej interfejsu. Na uwagę zasługuje też fakt, że kamera jest objęta pięcioletnią gwarancją. Nie przedłużając, przechodzimy do omówienia interfejsu oraz działania samej kamery. Ok, jeżeli chodzi o interfejs urządzenia, tak jak wspomniałem, jest to interfejs nieco bardziej nowoczesny, działający bez problemu w przeglądarkach typu Chrome czy też Firefox. Po zalogowaniu, tak jak w urządzeniach z reguły tego typu, będziemy mieli podgląd na żywo. To, co teraz widzimy, to jest oczywiście taki kadr roboczy, nazwijmy to, do omówienia samego interfejsu. Interfejs jest dość, dość fajnie przemyślany, dość przejrzysty, klikając w lewym górnym rogu w tak zwany domek, Mamy od razu do dyspozycji wszystkie funkcje, wszystkie opcje, które oferuje nam urządzenie. Tak więc jeżeli chodzi o zakładkę A I, bo tym się będziemy między innymi dzisiaj zajmować, to będziemy też później pokazywać, jeżeli chodzi o działanie urządzenia. Jest to dość fajnie rozwiązane w postaci przykładowego takiego wizarda, czyli przechodzimy sobie poprzez kilka kroków, żeby skonfigurować daną funkcję. Pierwszą, pierwszą, pierwszym krokiem jest wybór trybu działania, czyli tryb ogólny w naszym przypadku. Dalej, co dokładnie chcemy włączyć na urządzeniu. Oczywiście, jeżeli mamy włączoną analizę I V S, nie włączymy przykładowo już innych funkcji, czyli ukierunkowujemy kamerę na działanie w tym konkretnym, w tym konkretnym kierunku. Jest to, można powiedzieć, plan I V S, który znamy z interfejsu rejestratora chociażby. W naszym przypadku zostawiamy analizę I V S. Przechodząc dalej, konfigurujemy sobie reguły, czyli rysujemy te reguły, możemy je edytować, dodawać, odejmować. Um, oczywiście regulować czułość, wiadomo, włączać filtry, jeżeli chodzi o obiekty, włączać filtry, jeżeli chodzi o wielkości tych obiektów. No i po kliknięciu zastosuj w tym momencie w zasadzie ta funkcja zaczyna już działać. Idąc dalej, jeżeli chodzi o, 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 o samą kamerę, funkcja P T Z w kamerze stałopozycyjnej to dość rzadki, rzadki, że tak powiem, widok, ale w tym przypadku chodzi o połączenie E P T Z, czyli to, o czym wspomniałem wcześniej, wirtualne śledzenie obiektu, czy też śledzenie obiektu cyfrowo, tak? Możemy sobie wybrać jeden z trybów. E, oczywiście tutaj w tym przypadku tworzy nam się taka mała y, rameczka i jeżeli będziemy mieli włączoną regułę I V S, jest to tak zwany trigger, można powiedzieć, do działania naszej funkcji E P T Z, czyli jeżeli będziemy mieli w którymś z tych kwadracików gdzieś na scenie tutaj narysowaną regułę przykładowo przekroczenia linii, obiekt będący człowiekiem i lub samochodem przekroczy tą linię, kamera zaczyna go śledzić. Za momencik pokażemy fragmencik, gdzie taką funkcję testowaliśmy, że tak powiem, w, w boju. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o P T Z. Jak widzimy tutaj u góry wszystkie opcje, które kliknęliśmy, zostają na zakładce, także łatwo można wrócić do którejś z tych, z tych opcji. No pozostałe, pozostałe zakładki to w zasadzie można powiedzieć to, co z reguły można, możemy spotkać w tego typu urządzeniach, czyli mm, oczywiście zakładka system, gdzie możemy sobie konfigurować użytkowników, e, dodatkowo powiedzmy aktualizować kamerę, czy eksportować konfigurację, e, zdarzenia, czyli po prostu no, można powiedzieć taki zbiór, zbiór, nazwijmy to w cudzysłowie, logów e, urządzenia, kamera, czyli e, jakby no, konfiguracja tutaj samego, samego obrazu. Też mamy do dyspozycji kilka opcji. Oczywiście większość tych opcji no, powielają się z innych kamer, tak, bo to z reguły działa w ten sam sposób. Tutaj możemy sobie mniej więcej określić, na jakiej wysokości kamera będzie zamontowana, jeżeli chodzi o, o, o taką poprawność, że tak powiem, tutaj obserwacji. No i kodowanie, no to w zasadzie, tak jak wspomniałem, również to, co spotykamy z reguły w kamerach, czyli tutaj jakby konfiguracja samych strumieni. Mamy oczywiście strumień główny, podstrumień, także nie ma tutaj problemu, jeżeli chodzi o działanie przykładowo w aplikacji mobilnej, czy w, gdzieś tam w miejscach, gdzie nie, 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 nie mamy za bardzo dostępu do dobrej jakości sieci. Jeżeli chodzi o audio, to tak jak wspomniałem, mamy wbudowany mikrofon, tak więc możemy go również sobie z tego miejsca tutaj konfigurować. No i tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o interfejs, to tyle. Możemy przejść do omówienia działania funkcji E P T Z. Ok, przechodzimy na nieco bardziej rzetelny kadr, na którym mieliśmy skonfigurowaną regułę z powiązaniem E P T Z. Jak widzimy, reguła jest narysowana na środkowym fragmencie, czyli jeżeli nasz obiekt w tym przypadku przekroczy tą linię, zostanie, em, kamera za-, zacznie go śledzić w ten sposób, zacznie go śledzić cyfrowo, o właśnie w tym miejscu. Yy, I jak widzimy, kamera podąża, powiedzmy, na obrazie za obiektem, jest w stanie nawet przybliżać, e, ten nasz obiekt, także zachowuje się prawie tak jak prawdziwa, e, kamera obrotowa. Ok, tutaj kolejny kadr, e, z testem E P T Z na nieco bliższym dystansie. I ponownie, jak widzimy, kamera już w tym momencie łapie obiekt, tak, wie, że to jest człowiek. No i po przekroczeniu linii zaczyna ponownie śledzić. Oczywiście w tym przypadku, jeżeli mamy układ trzech scen, to gdy obiekt wyjdzie poza obszar tej pierwotnej sceny, na którym jest reguła, no kamera na tym, em, fragmencie go w cudzysłowie zgubi i tak jak widzimy, wraca do, mm, swojego pierwotnego ułożenia, ale ponownie nawet na bliższym dystansie, zakładając, że to jest no, kamera bardzo szerokokątna, panoramiczna, jest w stanie, mm, taki obiekt sobie namierzyć, przybliżyć i go obserwować. Kamera została omówiona, możemy przejść tak więc do podsumowania tego materiału. Jeżeli chodzi o model pięć osiem cztery dziewięć, tak jak wspomniałem wcześniej, kamera jest bardzo uniwersalna, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Em, Dzięki temu, że jest to kamera panoramiczna, możemy ją zastosować w wielu miejscach, e, tam gdzie jest potrzebna obserwacja dużej przestrzeni, czyli jakieś parkingi zewnętrzne, czy nawet wewnętrzne, hale magazynowe, em, skrzyżowania, e, czy w przypadku, jeżeli chodzi o funkcję, m, mapy cieplnej, nawet sklepy. Tak jak wspomniałem, kamera może działać sama, natomiast w przypadku, gdy w, zapniemy ją do rejestratora w większych systemach, jest to ciekawy punkt wyjściowy do generowania różnego rodzaju powiązań. Przykładowo kamera panoramiczna obserwująca, dajmy na to parking, jest w stanie wywołać po przekroczeniu linii, oczywiście na tym kanale jest w stanie wywołać powiązanie kamery obrotowej w oparciu o rejestrator, czy też powiązanie z inną kamerą stacjonarną. W tym przypadku tworzymy w zasadzie autonomiczny system bezpieczeństwa, tak więc jest to bardzo uniwersalne rozwiązanie do tego typu zastosowań. Jak zawsze kolejny film na naszym kanale to kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie składania zamówienia w naszej platformie zakupowej kamery I P kropka com. Kod upoważnia do naliczenia kilku procent dodatkowego rabatu, chociażby na zakup takiej kamery panoramicznej. Także serdecznie zachęcam do skorzystania z tej propozycji. Na ten moment dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.